Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać sposób namierzania emocji w ciele ludzkim, która przeszkadza, powoduje u nas stres. Jest to fragment ze szkolenia. Jeżeli ktoś będzie chciał, to przeprowadzamy takie szkolenia poprzez Akademię Antystresu i uczymy technik, które pozwalają na usuwanie stresów zapisanych nie tylko z naszej psychiki, oksydacyjnego stresu, ale również zapisanego w ciele. Pojawiły się różne sposoby, nowe sposoby usuwania stresu i jeżeli ktoś będzie miał ochotę nauczyć się takich terapii, to jak najbardziej może to wykonać przez Akademię Antystresu. A teraz zapraszam do zobaczenia jednego z elementów takiego dla Was, żebyście zobaczyli, że są też sposoby takie właśnie przez kinezjologię, dzięki którym możemy ewentualnie namierzyć nasze emocje. Zapraszam.
Ale ja bym chciała zademonstrować coś takiego ciekawego, jak stres między innymi objawia się zaburzeniami w obrębie twarzoczaszki i jak można łatwo to zlokalizować przy pomocy palpacji oraz testów kinezjologicznych, sprawdzić, jakie jest napięcie, czy jest zaburzone, czy obniżone i ewentualnie jaka to jest emocja warunkująca u Hani stres. Tak? Ja bym poprosiła może Ciebie, Krzysztof, żebyś mi trzymał mikrofon, bo będzie mi niewygodnie. Dobrze. Dobrze. Tak? Mogę mówić? Dobra. Generalnie można by było powiedzieć tak. Haneczko, czy Ty się stresujesz?
Co to za pytanie?
Hania mówi, że się stresuje. Dobrze, to poproszę Ciebie teraz o wyciągnięcie prawej ręki przed siebie. I co ja robię? Ja sprawdzam, jakie Hania ma napięcie na prawej ręce, tak? Oporuj, Haneczko. Po to to robię, żeby sprawdzić, jaką ma siłę mięśniową, chociażby w prawej ręce. Przejdziemy teraz do lewej. Poproszę. Oporuj, oporuj. Dobra, okej. I co ja dalej robię? Sprawdziłam tonus mięśniowy.
I na czole u Hani sobie palpuję elegancko takie sobie miejsca, które ewentualnie mogą świadczyć o jakimś napięciu emocjonalnym. O tu. Czy tu boli, Hania?
Ups, trochę.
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 Dobrze. Bolesność tych miejsc na czole świadczy o tym, że u Hani występuje jakiś stres emocjonalny. Tak? U nas w gabinetach fizjoterapii diagnozujemy w ten sposób pacjenta, że jeżeli przychodzi nam nawet z bolesnością barku, to bardziej staramy się rozgraniczyć, czy ta bolesność barku jest spowodowana napięciem emocjonalnym, czy od strony mechanicznej. Tak, dysfunkcja występuje. I co można dalej zrobić z Haneczką? Stwierdziliśmy, że Hania ma napięcie emocjonalne, więc generalnie możemy teraz poszukać emocji u niej w ciele, która odpowiada nam za ten stres, tak? I teraz tak. Haneczko, poproszę Cię, żebyś dotknęła w tych miejscach sobie, tu gdzie ja pokażę, w tych dołkach takich między czołem a okiem i sprawdziła, czy tu jest napięcie.
Tutaj? Tutaj?
Tak. Co to są za punkty? To są punkty, proszę Państwa, strachu.
Fear points.
Boli?
Trochę, ale do wytrzymania.
Dobra, puszczamy. Ok. I teraz ja pytam się Ciebie, Hania, czy tą emocją, którą generalnie wywołuje u Ciebie stres, jest strach? Sprawdzam testem kinezjologicznym. No i generalnie mamy odpowiedź twierdzącą, bo mamy opór. <laughs> Pytanie, czy faktycznie strach? Idźmy dalej. Dobrze. Możemy sprawdzić taką Haneczkę, czy ona czasami stresuje się, bo na przykład nie jest zadowolona z siebie, tak? Sprawdzamy sobie okolice płatków uszu, mówię nosa. Czy tu boli?
Nie.
Nie boli. Dobra, poproszę rękę. Super. Czy to jest niezadowolenie z siebie? Widzieliście Państwo?
Mhm.
Hania jest generalnie zadowolona z siebie, czyli mamy, pamięta Krzysztof, strach, tak? Dobrze, kolejną emocją, bardzo ważną, jest na przykład co, jak myślicie? No może troska. No? Dobra. Troska, punkt troski znajduje się tu. Naciśnij sobie tutaj oczodoły w tych miejscach.
Tutaj?
Podrażnij je troszeczkę.
No trochę.
Dobra, puszczamy.
Care points.
I ja pytam się Ciebie, czy to jest troska?
Nie, Hania nie ma <laughs> predyspozycji do troszczeń. Dobrze, i teraz zadam pytanie, czy ta emocja jest związana z gniewem? Lokalizacja gniewu jest na skroniach, to jest tu.
Anger, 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 looking for anger.
Mhm. Czy to jest gniew?
Boli.
Puszczamy. Czy to jest gniew? Nie do końca, tak? A może proszę Pani, to jest inna emocja. Hmm? Jak myślisz?
Smutek.
Smutek.
Możesz powtórzyć?
Smutek.
Smutek. Smutek zlokalizowany jest na stawach skroniowo-żuchwowych. Ja te stawy skroniowo-żuchwowe w tej chwili... Wow! Dobra. Dobra, dziękuję, Haneczko.
Wszystko?
Tak, dziękuję. Podobało się?
Super. Bardzo.